Na pasji sportu walki Damian Koszyk, witaj serdecznie.
Siemanko.
Po przegranej walce yy, z Krystianem Buriańskim yy, z Kielc.
Niestety.
Można powiedzieć, że Krystian wszedł tą walkę bardzo szybko. Zdem, powiedzmy zdemolował cię. Czy tak też to czułeś z twojej perspektywy jako zawodnika?
Yy, ja trenuję rok boksu, tak to ogólnie zacząłem trenować M M A. On mówił, że siedem lat trenuje. No, było widać doświadczenie z jego strony, z mojej właśnie mniej. Gdyby nie to doświadczenie, wydaje mi się, że upierdoliłbym go. Skromnie mówiąc.
Yy, no z czym miałeś yy, największe w tej walce problemy? Z tym, że Krystian naciera...
Z dystansem. Nie mogłem dziś, nie czułem w ogóle dystansu. Nie czułem w ogóle dystansu. Tak to rzadko, nie mogłem wyczuć jego, wiesz, skok na wskok, nie? Ja, ja odskakiwałem i on po prostu, no nie czułem tego dystansu, w ogóle nie mogłem się przełamać.
Yy, które ciosy, bo tam yy, Krystian bił również sporo dołów, po jednym z tych dołów.
Najwie-, najbardziej odczułem chyba tylko prosty, prawy prosty. Prawy prosty.
I te ciosy oczywiście, po których no niestety usiadłeś, dla ciebie niestety.
Tak, nie było ich tak bardziej czuć, ale yy, schaby, schaby poczułem najbardziej, tak.
Co w ogóle spowodowało, że tą walkę przyjąłeś, jeżeli trenujesz na co dzień w formułę wszechstylową?
Odwaga. Trzeba się próbować wszędzie, nie? Dostałem, nie chcieli mi dać walki w M M A, a wysz-, wyszli do mnie z ofer-, z ofertą, y, z boksu. A nie chciałem mieć przestoju, zawsze takie doświadczenie. Czy przegrana, to wiesz, to on gościu jest doświadczony, ma szesnaście cztery. Ja, to był mój debiut w boksie.
Będziesz chciał dalej kontynuować tą przygodę bokserską?
Mm, zobaczymy, co życie pokaże, nie? Jak będzie... Zobaczymy, jak się w boksie dalej odnajdę, o, bo trenuję boks, samego boksu, trenuję...
W walce... Chodź, bo wychodzi z kadru, wychodzi z kadru.
No przepraszam, z trzy miesiące trenuję tak stricte boks.
Yy, trzy miesiące trenujesz stricte boks, natomiast yy, ręce są twoją, powiedzmy, w walce yy, wszechstylowej są twoją, nie powiem, że domeną, ale twoją mocną stroną.
Nie.
Czujesz się, że to...
Moją mocną stroną M M A są nogi. Ostatnio na M M A Polska zrobiłem knockout w piętnaście sekund. High kick poszedł, dobiłem hakiem i...
Jak oceniasz dyspozycję tutaj Krystiana Buriańskiego? Yy, no bo jest to, no, że tak powiem, nie jest to pięściarz, mówiąc yy, tak nieco yy, przysłowiowo, z pierwszej łapanki.
No tak, no... Uszczelił mnie, co mam dużo mówić, kurwa, no. Jestem wkurwiony, na pewno pójdę odrobić lekcję z tego boksu. Ale co? Niech mi da rewanż w K jeden albo w M M A. Niech tak zrobi, to będzie zajebiście. A obiecuję wam, że to ja będę wygrany.
No co by nie było, wszedłeś na Krystiana podwórko, Krystian jest y, pięściarzem. Y, Natomiast jakie widziałeś swoje, bym powiedział, y, swoje atuty, żeby móc z Krystianem nawiązać y, równą walkę albo nawet może wygrać?
Charakter swój, ja mam twardy charakter, jestem twardym skurwysynem. Spytaj ich tych, tych ziomeczków za kamerą, czy jestem twardym skurwysynem, no. Tyle.
Na co dzień gdzie trenujesz?
W Rio Grappling Club. To jest w Dąbrowie Górniczej. Mam, krótko trenuję, bo półtora roku tylko trenuję.
Czyli sporty walki trenujesz od półtora roku, tak?
Tak jest.
Od półtora roku.
Jak się zaczęła twoja pasja sportu walki? Dla kanału Pasja Sportu Walki, jakbyś mógł zainspirować młodych ludzi?
Pasja sportu walki. Miałem y, piętnaście lat, gościu wyzwał mnie na solówkę. No i, no i mu dopierdoliłem. I tak się zaczęło. I jakby mogło się zacząć inaczej.
No ale jak wygrałeś, no to wydawałoby się, że nie potrzebujesz aż takich treningów, bo talent powiedzmy masz wrodzony.
No ale jak oglądałem, oglądałem powtórkę, to mi się przykro zrobiło, jak ja to wygrałem. A brakło... Właśnie, pierwszy knockout na M M A Polska miałem w piętnaście sekund, z nogi gościa podłączyłem, a moja pierwsza bitka też byłby knockout z nogi. No.
Czyli przegrany, ale nie można powiedzieć w żadnym przypadku, że załamany.
Nie, ja nigdy nie jestem załamany. Ja dla siebie wygrałem. Wszedłem do gościa, który ma szesnaście cztery. Ja zrobiłem debiut w boksie. Więc wiesz, sam musisz się zastanowić, wyszedłeś do gościa szesnaście cztery, tak szczerze, w boksie. Twoja pierwsza walka.
Ja bym nie... Ja bym akurat, <laughs> rzecz jasna, nie wyszedł, dlatego wielki szacunek dla ciebie, że masz na tyle odwagi. Natomiast dzisiaj modne są gale freak fightowe, gale show biznesowe. Jak ty, zawodnik, który dopiero zaczyna swoją przygodę ze sportami walki, się do tego odnosisz? No bo wynikałoby z tego, że po co trenujesz? Jak możesz zrobić, <laughs> możesz zrobić komuś, nie wiem, dobrze, pochwalić się tym, później powiedzieć, że skłamałeś, ale chodzi o cię o fame.
Układają.
Na przykład.
Dobrze to mi mogła zrobić taka jedna, a nie, żartobliwie mówiąc, <laughs> sorry. Chciałem coś głupiego powiedzieć. Powtórz pytanie, bo się...
Chodzi o to, że wynikałoby z tego, że nie warto się starać, tylko zrobić coś głupiego, zrobić może komuś dobrze, później okłamać, że nie, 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 to tylko na potrzebę na przykład fejmu i bić się za dobre pieniądze w federacjach freak fightowych.
Nie no.
Jakie masz zdanie na temat freak fightów?
Ogólnie wiadomo, dostać walkę w freak fighcie, pokazać, fajnie zrobić show. Ja jestem show-upper, jak to się mówi, nie? Mógłbym komuś dopierdolić z freaków.
Komu?
Komukolwiek, ty mi wybierz. Nie wiem, tylko w M M A. Nie dajcie mi bitkę w M M A. W M M A. Kogo by tam pierdolnąć? Nie wiem, no.
No, no chyba jedno z, z najgłośniejszych,
Sorry? No, nie wygląda tak źle.
z najgłośniejszych nazwisk.
Pozdrawiam Martynkę Zahacz, kocham cię.
Dobra, nie przeszkadzam dalej, nie przedłużam. Dziękuję ci za, za wywiad i, i pozdrawiam.
Dziękuję bardzo. Jeszcze będzie o mnie głośno, zobacz.